Pokój i dobro. Drodzy młodzi przyjaciele naszego Franciszkańskiego Centrum Młodzieżowo-Powołaniowego Trzej Towarzysze, przyjmijcie od nas najserdeczniejsze życzenia Bożonarodzeniowe oraz na zbliżający się nowy rok 2022. Radosna to nowina. Pan narodzi syna, który ma zbawić świat. Niech Nowonarodzony Król Pokoju zagości w Waszych sercach i obdarzy Was i Wasze rodziny swoim błogosławieństwem. Niech miłość i pokój wypełnią wasze serca, a obecność nowonarodzonego zrodzi w was ufność i nadzieję. A nowy rok niech będzie dla nas wszystkich nowym otwarciem naszych serc na przyjęcie Bożej miłości, abyśmy w każdym dniu nowego roku byli dla siebie Bożym darem. Po franciszkańsku życzymy Wam pokoju i dobra.